Tam jest.
Uff. Chodź, chodź.
O! O matko.
Ale to strasznie.
A tędy wyjdziemy na górę.
O, myśl, wydaje mi się, że tak. Dzień dobry, moi drodzy. Jest niedziela i kolejna nasza eksploracja. Witajcie.
Witajcie.
Zwiedzimy sobie dziś opuszczoną porodówkę. Porodówka opuszczona już chyba od ponad dwudziestu lat. Wygląda na to, że nawet chyba i więcej. Ale tu jest śmietnik. Uh, o, tutaj są schodki, widzisz?
Znaczy, jej, ja się przestraszyłam.
Ale czego?
Jak to jest straszne.
No jest tu strasznie.
Zobacz na sufit, to już było palone. Straszne. No, materace, mam nadzieję, że nie spotkamy nikogo.
Wiesz co, ale... Nie no, raczej wątpię, żeby tutaj teraz ktoś przebywał.
Gdzieś tam materace były, widziałeś?
No tak, ale...
Na pewno jest tu cieplej jak na dworze. To rejestracja?
Tak, bo to tak chyba wygląda. Tu było główne wejście. Poczekaj.
To to nie jest piwnica?
Uważaj na nogi. Yy, znaczy się pod nogi. Patrz, tu jest wejście, widzisz?
Aha, to było z boku, no.
No to tak wygląda na główne wejście. A, no i, jest, i masz izbę przyjęć tutaj, nie? Nawet jeszcze jest napis.
Co ty gadasz? A ja myślałam, że my po piwnicach chodzimy. Faktycznie jest napis.
To znaczy tak myśmy weszli taką stroną, że...
Co, idziemy tu czy tam do góry?
Dobra.
Bo to chyba to samo, co?
No to chyba to samo, nie?
Jejku.
Coś słyszałem. Poczekaj tutaj. A nie, dobra, okej, chodź.
Jak?
No. I <clears throat> deszcz pada i...
I śnieg.
Są zaś schodki do góry, ale my sobie przejdziemy tutaj po pięterku.
No, tutaj.
Ale patrz, ile to jest puszek.
Ktoś to tu przynosił?
<laughs> No raczej nie, ktoś tutaj sobie chyba popijał.
Jejku, ta odrzucony krzyż to tu się... Gdzieś tu? Kogoś poniosło. Strasznie to wygląda. Straszny klimat.
Strasznie, no.
Numer pokoju mają te drzwi?
A tu ile puszek?
O, to jeszcze niedawno było wstawione i komuś to przeszkadzało.
O, to już ładna dziura w dachu.
Ten szpital jest z dwudziestego wieku, lat dwudziestych. No, troszkę starówki.
Co, idziemy jeszcze na górę, jeszcze jedno piętro jest.
No, tak. O, jeszcze strych.
No, jeszcze strych.
A tu jeszcze gumolik
A to naprawdę już tak grozi zawaleniem, jeśli chodzi też o ten dach głównie, bo wszędzie cieknie i tu już wszędzie oberwane, no.
cieknie. Dziwne, że miasto nic z tym nie robi. Ani to wyburzyć, ani to...
To się samo wyburzy.
No w sumie.
Może czekają, aż samo się zawali.
No bo to tak wygląda. O, to uważaj, bo to wygląda źle.
Nie, to jest właśnie to, co przedtem myślałem, co tak kapało, wiesz, a my szli od dołu.
W takim miejscu to jest historia.
Zawsze tak jest, jak właśnie woda gdzieś kapie na jakąś folię albo coś trzaska. No, ale w takich miejscach to zawsze wyobraźnia działa, nie?
A tam byłeś?
Tak, całe przeszedłem.
Tam jest wysoko? Pełno szkła, nie? O, dobrze, że mam tu ostatnie piętro.
Tak.
Ale patrz, gumolit wytrwał, nie?
O, tu już mamy... Tu już zieleninka rośnie. <laughs> Zobacz, jak to ładnie wygląda.
Ach, uważaj pod nogi, bo ten sufit wygląda nie za dobrze. I to jest śmietnik. Wszędzie są materace. Nie. No, no, no nie idziemy.
Wiesz co, tam nie wchodzę, to sobie odpuścimy. Bo to tak wszystko skwierczy.
Ach. Uważaj, bo tam materace pełno.
No to są takie już ruiny, które zaraz się same pewnie zawalą. Nic szczególnego, ale
Co tu się działo?
Ale takie kolejne miejsce dość o takim specyficznym klimacie zaliczone. Matko, ile tutaj jest tego wszystkiego, tych butelek, tych, tych puszek.
No ponoć jest to ulubione miejsce lokalnej młodzieży. Zdjęcie.
Dobrze, idziemy na dół.
A tu nie było piwnicy w takim razie, tak? Czy byłeś w piwnicy?
Wiesz co, piwnica na pewno jest, ale może być też wejście gdzieś z drugiej strony. Ale tutaj widzisz, jak ten cały obiekt wygląda, więc strasznie tu naprawdę.
No, ponoć nawiedzony, nie? No to wiesz.
Jak zawsze tego typu miejsca. No tutaj byliśmy, ale tutaj też zerkałem.
Ojej.
Chyba jest wszystko już.
Najgorzej to tu wygląda ten sufit spalony, nie? Taki strasznie creepy.
Aż czarny.
Jakby namalowany węglem. Oj.
Dobrze, jedziemy w kolejne miejsce nagrywać kolejne odcinki. Z tego miejsca będziemy się z wami żegnać. Dzięki, że oglądaliście i widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień. Także trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.
Cześć.